Obejrzałem w życiu więcej seriali niż ty. Ba, obejrzałem ich więcej niż Andy Samberg przed prowadzeniem Emmys. A jeśli wieczór to dla ciebie siedzenie z serialem, to gratuluję. Jesteś zupełnie jak stary z dowcipów, który wracał do domu po pracy, walił się na kanapę i przerzucał bezmyślnie kanały. Opowiem ci, dlaczego zmarnowałem większość mojego serialowego czasu. W ten sposób będziesz miał okazję nauczyć się na moich błędach. Więc jeśli dużo wieczorów spędzasz z panem Netflixem, Maxem Prime'em lub Disneyem, to daj mi szansę. Obiecuję omówić tu znacznie ciekawsze rzeczy niż poczytałbyś zamiast siedzieć przed tym komputerem. Wszystko zaczyna się od takich górnolotnych sformułowań. Ha! Ja przecież w domu nie mam telewizora. Ja nie oglądam telewizji. W domyśle nasz rozmówca akcentuje, że jest świadomym odbiorcą, nie ogląda wszystkiego jak leci. Jest snobem, czyta jedynie nagradzane książki, ogląda światowej klasy ambitne filmy na przedpremierowych pokazach w podziemiach Watykanu i nie jest rozmówcą, jest interlokutorem. Tylko że przecież wiesz dobrze, że to są bzdury, bo mówimy o osobach, które oglądają telewizję. Tylko telewizję na komputerze, projektorze albo smart ekranie. Psst, kochane snoby, to też się liczy jako telewizja. Dlaczego? No bo definicją telewizji jest dla mnie łatwość, durność i bycie przyjemnością po linii najmniejszego oporu.
I go take care of business. It's important. They're incredible. Help me with my research.
Czy kocham Ricka i Mortiego? Tak. Czy wielokrotnie usprawiedliwiałem przed sobą i znajomymi oglądanie go? Również wielokrotnie, bo ma drugie dno, jest naukowy, jest zawiły i no niestety czas to przyznać i przyznaję się publicznie. Zawsze oglądając seriale widziałem w sobie Ricka, a byłem Jerrym. A to jest tylko wierzchołek góry lodowej i jeśli jako fana seriali właśnie cię obrażam, to na swoje usprawiedliwienie powiem, że przede wszystkim obrażam siebie, bo jak zaznaczyłem we wstępie, obejrzałem w życiu więcej seriali niż ty. Zacznijmy od decyzji, która wcale nie jest twoja, bo to, co widzisz za każdym razem, gdy logujesz się do Netflixa, to tylko iluzja wyboru, a tych iluzji jest więcej i właśnie od nich zacznę bezpardonową walkę z serialami.
Hello. Prepare to die.
Pierwsza iluzja to wybór platformy. Każdy szanujący się serialowiec ma dostęp do więcej niż jednej platformy streamingowej, więc już nie wybór, tylko masz w ręku dostęp do bardzo niewygodnej, bo rozbitej na 4 albo 5 kablówki. Druga iluzja To cena. No bo przecież dostajesz coś, co znacznie przekracza swoją wartością to, ile płacisz za subskrypcję. I dodatkowo opcja na kilka kont wiąże cię znacznie bardziej niż podpięcie karty, bo Netflixa trzymam dla rodziców i teściów. No to nie odepnę.
Seabiscuit, just make Jack feel a little more comfortable here.
Morning, partner.
Maxa mam w sumie od mamy kolegi. Pozdrawiam Kubę, który to ogląda, i jego mamę, która daje mi dostęp do Maxa. Prima dostałem razem z internetem. A Disney Plus? No przecież dorzucam się do niego koledze tylko 5 zł miesięcznie, to nie będę odpinać. I co? Mam kablówkę. Po raz drugi. A jak chcę z niej zrezygnować, to muszę obdzwonić 5 domostw, zerwać 3 przyjaźnie, obrazić do żywego wujka, który na moim koncie ogląda sobie 5. sezon Magii na gości.
Bez retuszu, bez tabu.
No to nie zrezygnuję. Trzymam i nie mogę wybrnąć niczym Chandler ze swojego karnetu na siłownię.
You do realize you won't have access to our new full-service Swedish spa.
Masz wybór? No właśnie nie za bardzo. Bo kiedy jakaś decyzja ma kilka kroków, to po prostu nie chce nam się jej podejmować. I subskrypcje rodzinne żerują właśnie na tym mechanizmie. Trzecia iluzja czeka na ciebie w obrębie każdej z platform, a to iluzja wyboru serialu. Twórcy doskonale wiedzą, dlaczego odpalasz serial wieczorem. Masz myśleć, że decydujesz, ale nie decydujesz, bo oni już dawno wybrali za ciebie. Masz siedzieć jak najdłużej na platformie. Pomyśl sobie teraz, ile razy zdarza ci się scrollować Netflixa, zacząć jakiś serial, potem nie kończysz, wracasz do szukania, a czasami samym szukaniem jesteś już tak zmęczony i wycieńczony, że kładziesz się spać, nie oglądając w sumie nic. I wiesz, co w tym momencie robisz? Tak, skaczesz bezmyślnie pilotem po kanałach telewizji, chociaż masz streaming i teoretycznie nie masz telewizora.
Come on, hang in there, Butterfree!
Czy to martwi jakoś specjalnie platformę streamingową? Absolutnie nie. Dopóki dalej jej używasz i dalej płacisz, jest git. A jak już zaczniesz oglądać jakiś serial, to co dalej? Produkcje mają trzymać cię jak najdłużej przy ekranie, a jednocześnie być jak najtańsze w realizowaniu, więc do miernych seriali, słabych wątków, źle napisanych dialogów i drewnianych aktorów
You'll never know true power until you've tasted the testicles of a man who's wronged you.
dostajesz zestaw bardzo tanich sztuczek, które mają cię przywiązać. W kiepskich restauracjach do każdej potrawy dodaje się mnóstwo cukru, soli albo nawet starego dobrego glutaminianu sodu. I twórcy seriali robią właśnie podobnie.
Keith and Garrett, they've just gone all quiet. None of you are working as a team.
Autorzy czynią kiepskie seriale jadalnymi za pomocą naprawdę tanich sztuczek. I tutaj opowiem Ci o trzech z nich, które sprawiają, że trudno jest nam oderwać się od ekranu, nawet jeśli serial jest po prostu słaby.
Cliffhanger, hanging from a cliff.
And that's why he's
Cliffhanger to zabieg narracyjny polegający na nagłym przerwaniu w akcji w najbardziej emocjonującym momencie, pozostawiającym bohaterów w trudnej sytuacji. No, celem jest wywołanie u ciebie ciekawości, niecierpliwości, no i skłonienia cię do obejrzenia kolejnego odcinka.
What else is on?
Yeah, let's see what else is on.
Where's the TV guide?
Kolejnym takim zabiegiem jest funkcja autoodtwarzania, która automatycznie uruchamia kolejny odcinek lub film po zakończeniu poprzedniego bez twojej interakcji, bez twojej zgody. To sprawia, że możesz kontynuować oglądanie bez przerwy. Zupełnie jak na kablówce. Co prowadzi do spędzania większej ilości czasu niż chciałeś. Czyli kończy się odcinek, może nawet myślisz sobie, że to było denne, że przerwa, że koniec, ale zanim zdążysz sięgnąć po pilota, kolejny epizod już się zaczyna, a ty zostajesz na kanapie kolejną godzinę. Mechanizm, który wzmacnia tę poprzednią reakcję, to 10-sekundowy licznik, który wymusza na tobie decyzję o obejrzeniu kolejnego odcinka pod presją czasu. Dodajmy fałszywą presją stworzoną przez portal streamingowy. Bo po zakończeniu odcinka często pojawia się właśnie licznik, który odlicza sekundy do startu tego następnego. I to jest celowy zabieg, który minimalizuje czas na podjęcie decyzji o tym, że kończysz oglądać i skłania cię do tego, żeby zostać przed ekranem. Masz dosyć? To ja jeszcze ostatni raz spróbuję cię namówić, że szkoda czasu na seriale. Serial to niestety najczęściej jakościowo marny czas. I to nie tylko dlatego, że seriale są długie. Większość seriali to po prostu fast food dla mózgu. Są skonstruowane w taki sposób, żebyś w tym czasie mógł spokojnie scrollować swój telefon. Sceny są proste, dialogi są banalne, tempo na tyle powtarzalne, żebyś mógł oderwać wzrok, zrobić coś innego i dalej wiedzieć, co się dzieje. I oczywiście zdarzają się wyjątki, wśród nich na przykład Better Call Saul albo House of Cards, to generalnie seriale dostarczają mniej emocji, mniej przeżyć, mniej treści, no i mniej wartości niż filmy. Nie wierzysz? To zrób eksperyment. Spróbuj teraz przypomnieć sobie 3 seriale, które cię naprawdę poruszyły, ale tak, żebyś pamiętał konkretne sceny, konkretne dialogi, a teraz wymień 3 takie filmy. I jak? Mam rację? Czy może jednak ty?
Jest racja. Dlaczego ona jest przy nas?
No dobra, przyznaję. To była podpucha, bo ja jestem w stanie wymienić znacznie więcej takich seriali. Poza wspomnianymi przed chwilą dodam jeszcze Dark, Peaky Blinders, pierwsze 3 sezony Gry o Tron, Andor i dałbym radę wymieniać dalej. Tylko każdy z nich to perełki, trudne do znalezienia w morzu, no właśnie, no niestety w morzu czego innego.
That is one big pile of shit.
Plus dodajmy, że na słaby film zmarnujesz maksymalnie 2,5 godziny, a słaby serial może opleść cię swoimi mackami, o których mówiłem przed chwilą, na 6 sezonów i nie warto oszukiwać samego siebie, że dla tych kilku świetnych scen warto było poświęcić 40 godzin. I to tych najcenniejszych, wieczornych godzin, kiedy nikt od ciebie nic nie chce. Mało jest takiego czasu w dorosłym życiu.
Ogłaszam czas wolny!
Z tym wytłumaczeniem chciałem wrócić do zadania. Koniecznie daj znać w komentarzu, jakie seriale lub filmy poruszyły cię do głębi oraz daj znać, co według ciebie jest cenniejsze, serial czy film i co zostaje w głowie po czasie. Na koniec wyjątkowo nie mam dla ciebie zestawu wspaniałych rad, nawyków i systemów obliczania algorytmem najlepszego serialu do obejrzenia dziś wieczorem. Mam tylko moją skromną metodę, której od niedawna używam i która bardzo mi się sprawdza. Staram się nie siadać wieczorem z zamiarem obejrzenia czegoś, tylko z konkretną propozycją. To tak jakbyś zamiast odpalać telewizor i skakać po kanałach, sprawdził sobie konkretną rzecz, którą chcesz obejrzeć, a następnie ją obejrzał i wyłączył telewizor. Sensowne propozycje dla siebie znajdziesz na Filmwebie albo na przykład słuchając jednego podcastu. Na przykład podcastu Szkoda czasu na złe seriale, od którego pożyczyłem sobie tytuł, a obie autorki bardzo serdecznie pozdrawiam. Albo gadając ze znajomymi i zapisując sobie, co na nich zrobiło wrażenie. I prawdziwy tytuł tego odcinka mógłby brzmieć Szkoda czasu na mierne tasiemce, ale wtedy pewnie nikt by w niego nie kliknął. Ja życzę Ci samych świadomych wyborów, a tymczasem
In case I don't see ya. Good afternoon, good evening, and good night. Yeah.